Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was wideo o tematyce Avon. Um, a to dlatego, że zorientowałam się, że przez bardzo długi czas nie robiłam żadnych uaktualnień do moich zamówień. Szok. Wiem. I szczerze mówiąc, nie wiem, jak to się stało, um, że jakoś tak, te, nie wiem, nie wiem, um, z czasem się nie wyrobiłam może. Um, więc naprawiamy to i um, sprawdziłam na moim kanale. Ostatnie uaktualnienie do zamówienia było e, w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli dobre sześć miesięcy temu. Bardzo długi okres, bardzo długi. E, w związku z czym trochę nam się tych zamówień nazbierało. Postaram się zrobić to w dwóch odcinkach. Dzisiaj zrobię trzy uaktualnienia, znaczy uaktualnienia do trzech zamówień i za jakiś tam czas zrobię uaktualnienie do kolejnych trzech zamówień. Ok? Mam nadzieję, że, że tak będzie dobrze. Tak chyba to wychodzi trzy zamówienia, trzy, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Właściwie tutaj zrobię cztery. W pierwszym zrobię cztery, potem zostaną mi trzy do zrobienia. Tak będzie najlepiej, bo tutaj są takie krótsze trochę te zamówienia. Mniej jest artykułów. Więc, żeby nie przedłużać, zaczynajmy, kochani. Zacznę od uaktualnienia zamówienia numer jedenaście. Przepraszam, że zerkam na dół, ale tutaj mam moją ściągawkę z, z zamówieniami, żebym wiedziała, co było w danym zamówieniu. Więc zamówienie numer jedenaście, które było w lipcu. I tutaj zamówiłam. Jako pierwszy produkt mam na liście Epic Lip Powder Pen. Jeszcze mam cały czas w pudełku. Ja mój zamówiłam w kolorze Trust Fall. Już go Wam otwieram. O mamo! Zobaczcie. Odgłos, ale młody po prostu przegląda lodówkę. Tak wygląda sam produkt. I tyciusieńki, malusieńki. I to jest ten taki proszkowy produkt do ust, który jest bardzo, ale to bardzo delikatny. Tak wygląda jego kolor. I sam produkt znajduje się tutaj, w tym malutkim pojemniczku. Teraz tak, o ile em, kolor jest przepiękny, o tyle muszę Wam powiedzieć, że używałam go tylko dwa razy, a to z tego względu, że użyłam go pierwszy raz w wideo I drugi raz użyłam go w wideo, w którym robiłam chyba jakiś tam test. I drugi raz y, chciałam po prostu nałożyć go tak, jak robiłam makijaż. To jest produkt bardzo suchy, bardzo ciężko się go nakłada na usta. E, bardzo niewiele na, na, tak jakby wydostajesz tego produktu na tą gąbeczkę, na ten aplikator. I generalnie, jak dla mnie, to to jest ogromny produkt na nie. To jest po prostu, dla mnie to jest gadżet, nie produkt. Ja za niego zapłaciłam sześć funtów, on chyba w regularnej cenie jest około ośmiu bądź dziewięciu funtów, także za sześć funtów pre- preferuję każdą inną pomadkę, taką zwykłą w, w sztyfcie, czy jakąkolwiek inną, na przykład płynną, którą mogłabym kupić, czy błyszczyk nawet. To jak dla mnie ogromne nie. Także no. Kolejny produkt, e, który mogę Wam polecić, to Pro Color in sixty Seconds, czyli e, do, chyba chwyciłam dobry, tak, bo pierwszy był Mauve Quickly. To jest ten sześćdziesięciosekundowy lakier do paznokci, który jest obłędny. Ja ten kolor, ten Mauve Quickly uwielbiam. E, bardzo często używałam go na jesień. E, ja go bardzo lubię. Uważam, że jest długotrwały na moich paznokciach, utrzymuje się dobre trzy do czterech dni. E, oczywiście z takim e, lakierem, z tym stop coatem, który chroni go. Świetny, trzy do czterech dni bez problemu i kolor jest przepiękny, także ja je zawsze polecam. Kolejny produkt na mojej liście to Avon Attraction Sensation. E, zostawiłam butelkę na dole. Wstawię Wam zdjęcie tej butelki, e, jak on wygląda. Jeśli chodzi o zapach, zapach jest ładny, dość słodki. Um, uważam, że jest to bardzo ładny zapach zimowy. Ja osobiście preferuję używać go właśnie w chłodne dni, ponieważ jest to zapach bardzo intensywny, zwłaszcza przy pierwszym takim spryskaniu, te pierwsze godziny. Jest bardzo duszny, bardzo słodki, bardzo taki kwiatowy, ciężki. W miarę upływu czasu te noty się ulatniają i pachnie dużo bardziej delikatnie. Natomiast latem nie byłabym w stanie go używać. Ja jestem osobą dość wrażliwą na zapachy i wiem, że na lato to jest z pewnością zapach nie dla mnie. Ale tak jak mówię, osobiście, bo wiem, że bardzo dużo osób preferuje tą wersję oryginalną. Ja zakupiłam sobie perfumetkę i jeśli mam być kompletnie szczera, to ja osobiście preferuję właśnie tą wersję Sensation, a nie tą klasyczną. Także, ale to jest moje osobiste uczucie, odczucie. Wiecie, że ja lubię zapachy kwiatowe i mam wrażenie, że ten Avon Sensation jest właśnie bardziej kwiatowy.
Bardziej w moim guście. Kolejny, i zapłaciłam w tamtym czasie, zapłaciłam za niego osiem pięćdziesiąt. Była tam jakaś promocja, już teraz nie pamiętam, ale... Kolejny produkt na mojej liście to Grixis Sheet Mask z Planet Spa, którą pokażę Wam nową, bo zamówiłam sobie całkiem niedawno, jeszcze jej nie miałam okazji użyć. Tak wygląda. Ta tutaj z oryginalnego zamówienia już oczywiście dawno była zużyta, więc mogę Wam powiedzieć, że jest po prostu świetna. Polecam, jeżeli szukacie dobrej, to jest taka nawilżająca, wygładzająca maska. Moja skóra była po niej super, super gładka, taka mięciutka, taka no ogólnie nawilżona, no przepiękna. W dotyku po prostu taka była jak, nie wiem, jedwab, delikatna. E, także ja jestem ogromną fanką tej em, maseczki, dlatego też zamówiłam ją sobie po raz kolejny. E, kolejna rzecz na mojej liście, aha, i ona kosztowała mnie dwa funty. Zazwyczaj one tak są, te maseczki czasami można kupić dwie za trzy funty, także mm, szukajcie okazji, one są świetne. Kolejna rzecz na mojej liście to Avon Senses Hand Wash z, z tej serii Zen. Ja już pokażę Wam pustą butelkę, bo już zużyłam. Mydło jak mydło, ja lubię te mydła w płynie z Avonu, bo są, są dobre, nie wysuszają moich dłoni, także ja zawsze polecam, ale oczywiście to zależy od Waszych indywidualnych preferencji. Zen, czyli mandarynka z jaśminem, tak, jak najbardziej, jako mydło, bardzo ładnie pachniał, pachniało, przyjemnie mi się go używało. I ostatnia rzecz tutaj z katalogu numer jedenaście to był Avon Senses Shower Gel, czyli żel pod prysznic, który też tutaj już mam pusty, pustą butelkę. Nie wiem, czy już Wam denko robiłam z tych produktów, czy nie. To jest, to była zielona herbata z werbeną, czyli seria Chi. Bardzo mi się podobał, pięknie, ach, pięknie pachnie, bardzo świeżo, tak ziołowo świeżo. Więc jest idealny na lato i ja go tak pod koniec lata używałam, był wspaniały. Także polecam, jeżeli, jeżeli się znowu pojawi, to pewnie, pewnie bym go zamówiła po raz kolejny. Dalej przechodzimy do zamówienia z katalogu numer dwanaście. I tutaj mamy Super Shock Max Mascara w kolorze Navy i tutaj ją mam. Um, szczerze Wam powiem, że używałam tego tuszu może ze cztery razy. On ma ogromną szczoteczkę, bardzo miękką. To jest silikonowa szczoteczka. Tak wygląda właśnie kolor Navy.
Um, używałam go może z dwa albo trzy razy i przyznam się szczerze, że to nie jest... Um, kolor jest przepiękny, kolor mi się bardzo podoba, na rzęsach wygląda naprawdę ciekawie. Natomiast co mi się nie podoba, to formuła tego tuszu, bo szczoteczka jest fajna, miękka, nic, nic w oczy nie kuje, nic takiego, ale formuła tuszu jest bardzo sucha, bardzo ciężko jest cokolwiek tym tuszem osiągnąć. Um, także, a ja lubię, jak moje rzęsy są wyciągnięte, wydłużone, a on po prostu nadaje tylko kolor. Tyle. Także ja bym go ponownie na pewno nie kupiła, ponownie go na pewno nie kupię. pięć pięćdziesiąt mnie kosztował. Dalej kolejny zamówiłam lakier z, z tych sześćdziesięciosekundowych, tym razem Steel in a Pinch i to jest taki popielato-niebieski kolorek. Też widzieliście go na pewno kilka razy na moich paznokciach. Bardzo lubię, tak jak i ten Move Quickly. Tak samo bardzo długo trzyma się na, na moich paznokciach. Uwielbiam. I ostatni produkt z tej listy to mgiełka lawendowo-rumiankowa. Jak widzicie, zużycie tutaj zostało mi jeszcze, jeszcze troszkę, tak gdzieś tyle. E, używam. Piech, pach, pachnie lawendowo i rumiankowo faktycznie. Um, oczywiście na pierwszy plan wybija się lawenda, tutaj nie ma, nie ma pomyłki. Także jeżeli nie lubicie lawendy, to nie polecam, ale ja używam, ja nie używam tego do spryskiwania siebie ani e, niczego innego. Ja używam tego wyłącznie jako odświeżacza powietrza. W łazience, głównie w łazience. E, ja tutaj nie mogę przy młodego astmie um, używać zbyt wielu produktów w aerozolu, czy takich do rozpylania odświeżaczy powietrza i takich innych, bo to źle działa na jego e, małe płucka, więc unikam, ale na przykład w łazience, gdzie wiem, że młody e, przez jakiś czas nie pójdzie, e, to to mu krzywdy nie zrobi, jak porozpylam, czy gdzieś tam czasami w korytarzu, e, w mieszkaniu, albo jak po prostu młodego nie ma, jak chcę odświeżyć tutaj troszkę zapach w mieszkaniu, to wtedy jak najbardziej. Tak jak widzicie, jeszcze mi troszeczkę zostało, ale już niedużo. Kolejny, kolejne zamówienie to z katalog, katalog numer trzynaście. I tutaj mamy Perfectly Matte Lipstick Everyday Red. I tutaj mam, żeby Wam pokazać oczywiście. Widzieliście, używałam jej kilkakrotnie już na kanale. Ja uważam, że ten kolor, ta czerwień jest przepiękna. Bardzo dobrze pasuje mi do mojej, mojego kolorytu. Także no naprawdę jest to wykończenie matowe. Bardzo ładnie się nakłada ta pomadka, też bardzo ładnie się utrzymuje, nie rozmazuje się, nie rozpływa. Uwielbiam, polecam serdecznie. I kosztowała mnie sześć funtów. A zapomniałam Wam powiedzieć, za um, mgiełkę zapłaciłam funta. E, I kochani, a lakier kosztował trzy funty, też chyba zapomniałam powiedzieć, przepraszam Was.
Kolejny produkt na mojej liście to Marc Big Gel Paint Gel Liner, czyli ten żel, żel, żelowy eyeliner w słoiczku. Tutaj go mam, tak wygląda opakowanie, jeszcze mam go w opakowaniu. Używałam go chyba ze cztery razy póki co. E, także tutaj o, zużycie jest niewielkie w sumie. E, natomiast e, powiem tak, nie jest to może najlepszy produkt, jaki kiedykolwiek używałam, bo mam wrażenie, że w gorące dni to on by się tak lekko rozpłynął. Ma niby być bardzo długotrwały. Ja mam takie odczucie troszeczkę nieco inne, że jednak aż tak długotrwały to on nie jest, bo jakby tak nie zasycha kompletnie na oku. Ale nie wiem, może się mylę. Nigdy go chyba w upały nie stosowałam, więc nie wiem. Co mogę Wam powiedzieć, to to, że używa się go bardzo wygodnie, bardzo łatwo się go nakłada. Ja chyba Wam już mówiłam podczas aplikacji, nie wiem dlaczego o nim zapomniałam, bo tak naprawdę to bardzo łatwo mi się narysowało nim kreskę i nawet chyba łatwiej niż tymi takimi w, w mazaku, które ja preferuję, ja bardzo lubię. Nie wiem, no powinnam go używać częściej. Myślę, że jak za tą cenę, bo zapłaciłam za niego trzy pięćdziesiąt, trzy pięćdziesiąt? Tak, trzy pięćdziesiąt. To to jest naprawdę fajny produkt, warty uwagi. A występuje w kilku kolorach, także jeżeli macie ochotę, ja mam czarny, jeżeli macie ochotę na inne kolory, to czemu nie? E, dalej tutaj mam Avon Care Hands and Body Scrub. I to jest jeden z produktów, co do którego tak naprawdę, zobaczcie, już prawie mm, cały zużyłam, zostało mi go tyle. E, uwielbiam zapach tego produktu. Uwielbiam. To jest e, kokos z... A nie, przepraszam, nie wiem dlaczego patrzę, że tutaj jest kokos. To jest róża, e, to jest woda różana z, e, z tym masłem shea. I no, pięknie pachnie. Różami, takim, tak, taką słodyczą delikatną. Nic tutaj takiego cukierkowego, broń Boże. Bardzo, bardzo przyjemny produkt, jeśli chodzi o zapach. Bardzo dziwna konsystencja. To ma być, to ma być peeling, peeling do ciała, bo jest tutaj, jest tutaj słowo ciało użyte, i rąk. Rąk zgodzę się. Tutaj można sobie bardzo delikatnie wypeelingować dłonie, natomiast ciało absolutnie nie. Nie wiem, kompletnie. Ten peeling w ogóle ma bardzo specyficzną konsystencję. To jest taki żelowy peeling z bardzo drobną tutaj drobinką w środku, z tym takim, a ja to nazywam ala pumeksem, bo to tak, tak wygląda, jakby się pokruszyli taki pumeks, bo drobinki są białe i takie bardzo delikatne. No, działanie ścierające powiedziałabym, że jest znikome. Zapach jest przepiękny, konsystencja jest na tyle dziwna, że ja nie wiem właściwie, jak go używać, bo on się kompletnie nie pieni, kompletnie, zupełnie. I nie wiem, ja jestem przyzwyczajona, że moje peelingi się pienią. Może jestem, nie wiem, może jestem dziwna. Dajcie mi znać, wasze się pienią, czy nie? Nie wiem, ale ten się nie pieni. E, za to zapach. Zapach jest przecudny. Naprawdę dla zapachu e, tak, ale dla niczego innego. Także Także no nie, na pewno ponownie już go nie zakupię, a szkoda. A szkoda, bo pięknie pachnie. I ja go zakupiłam za dwa pięćdziesiąt. Dalej, Goodbye Tension Bubble Bath. Też używam, tak jak widzicie, mi zużycie naprawdę schodzi <laughs> bardzo, bardzo wolno. Bardzo lubię ten, ten zapach. Bardzo relaksująca kąpiel. To jest taki, mnie się on tro-, trochę kojarzy z takim zapachem męskim, takim męskim zapachem perf-, perfum. Z taką delikatną nutką kwiatową, taką, no nie wiem, nie wiem co tutaj tak pachnie, ale ja uwielbiam ten zapach. Ja uwielbiam ten zapach. Jest świeży, jest taki, no może trochę w męską stronę, ale nie wiem, dla mnie bardzo relaksujący. E, także Goodbye Tension. Em, zobaczę, może uda mi się znaleźć, co dokładnie, jakie tutaj zapachy są, ale no jak dla mnie, ja jestem jak najbardziej na tak i domyślam się, że spokojnie jak skończę ten, em, to zamówiłabym drugą butelkę. E, I ja zapłaciłam za ten płyn. Aha, ja go kupiłam w promocji dwa za... Mm, dwa za, nie wiem, dwa pięćdziesiąt? Tak to chyba było. Czyli funta dwadzieścia pięć wychodziło, że kosztował. I kupiłam go w, w takim, w takim, w takiej promocji z tą e, mgiełką. To jest mgiełka z tej serii Chi. Chi? Tak, bo to było Zen. E, czyli to jest po prostu to samo, co ten żel pod prysznic. Mgiełka jest też przepiękna. Bardzo mi się podoba. Świetna jest na lato, nawet tak sama na siebie spryskać. Bardzo, bardzo lubię ten zapach. To jest werbena i zielona herbata, ale też i pięknie sprawdza się do rozpylenia w powietrzu, w pokoju, do odświeżenia zapachu, nawet czy na poduszki spryskać. I uwielbiam, ten zapach jest przepiękny, polecam serdecznie. No i mówię, kupiłam go za funta dwadzieścia pięć, na to wychodzi. I ostatni już, kochani, katalog numer czternaście, ostatni w tym odcinku oczywiście. To dwie tylko pozycje, które znalazły się, które mogę Wam opisać. Pierwszej nie pokażę Wam z tego względu, że już jej nie mam, bo to były próbki tego podkładu dwudziestoczterogodzinnego, długotrwałego i już nie mam, już zużyłam, więc Wam nie pokażę. Natomiast mogę Wam szczerze powiedzieć, że z próbek to był całkiem przyzwoity podkład. Chociaż on jest dość Drogi, bo pełna jego cena to jest piętnaście funtów, gdzie za piętnaście funtów to już naprawdę porządny podkład w, w drogerii kupicie. Tutaj w Wielkiej Brytanii mogę polecić Wam sporo podkładów, które są tańsze niż piętnaście funtów um, i które będą Wam równie dobrze służyły, jak na przykład L'Oreal Infallible, który jest bardzo długotrwałym podkładem, ma ładne krycie, bardzo ładnie wygląda na twarzy i ja osobiście chwalę go sobie bardzo, ale to bardzo. Um, I on kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć bodajże, czyli dziesięć funtów. Um, także całe pięć funtów taniej. Um, często można tego, um, ten dwudziestoczterogodzinny podkład z Avonu kupić w promocji za dziesięć funtów. Natomiast tak jak mówię, no pełna cena piętnaście, nie wiem skąd oni to wzięli, ale to jest dużo, bardzo dużo, jak za produkt, który kupujemy z katalogu, którego nawet w przypadku podkładu wiecie, jak bardzo ciężko jest dobrać sobie kolor, tak ze zdjęcia. Także no, ja mam mieszane uczucia, chociaż jako produkt to jestem na tak. Sprawdził mi się, nie mam tutaj mu nic do, do zarzucenia, krycie było takie średnie, nie, nie powodował efektu maski, ładnie wyglądał na skórze i dość ładnie się utrzymał. Nie powiedziałabym, że to jest um, produkt, który utrzymałby się przez dwadzieścia cztery godziny, przynajmniej nie na mojej um, cerze, która jest no, dość mieszana w stronę tłustej, bym powiedziała. Spokojnie, w stronę tłustej. Um, także u mnie by się nie utrzymał dwadzieścia cztery godzin, natomiast był na tyle przyzwoity, że mogłabym go chyba jako jedyny produkt, jako jedyny podkład, który do tej pory testowałam czy używałam z Avon e, jako przyzwoity. Taki, który no faktycznie, ale no ta cena, mm. Ale zostawiając cenę. Powiedziałabym, że tak, w tym, w tym wypadku nie dwadzieścia cztery godziny, ale podkład z pewnością wytrzymujący e, taką przyzwoitą ilość godzin. I ostatni produkt to True Color Delicate Matte Lipstick w kolorze Misty Mocha, czyli kolejna pomadka z serii tych takich matowych w kolorze Misty Mocha. To jest taki delikatny brązik. O, tak ona wygląda. Takie ma wykończenie, to jest takie jakby półmatowe, takie lekko satynowe. Nie wiem, ja bardzo lubię ten kolor, e, używałam jej już też kilkakrotnie. Mm, nie mam tutaj nic, tym, tym pomadkom matowym z Avonu nic nie mam do zarzucenia, z tego względu, że konsystencję, e, konsystencja tych pomadek jest bardzo kremowa, wykończenie jest bardzo ładne, matowe lub półmatowe, mm, czyli wszystko, mm, czego oczekuje się od pomadki, która nazywa się matową tak naprawdę, a nie wysuszają ust. To jest właśnie ogromny plus tych pomadek z Avonu, bo miałam kiedyś jedną z Revolution Pewnie gdzieś tam do tej pory mi się plącze po kosmetyczce, ale niestety nie mogę powiedzieć, żeby ta pomadka nie wysuszała mi ust, bo niestety wysusza. A te z Avonu ja osobiście preferuję, bo faktycznie ust nie wysuszają. Są bardzo przyjemne, kremowe, komfortowe w noszeniu. I to tyle. Ta pomadka kosztowała mnie, już Wam mówię, sześć funtów. Czyli tak średnio one jak są w promocji, tak kosztują około sześciu funtów. I to tyle, moi kochani, jeśli chodzi o uaktualnienia do katalogów z roku, do zamówień z katalogów z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Wiem, że to tak trochę no, zaległe. Mam nadzieję jednak, że nadal chcieliście zobaczyć, jak te kosmetyki mi się sprawdziły, czy mi się sprawdziły i co o nich myślę, więc powiedziałam Wam, jak mi się sprawdziły i co o nich myślę. Mamy jeszcze trzy zaległe zamówienia z katalogu numer piętnaście, szesnaście i siedemnaście, które obiecuję Wam pojawi się już całkiem niedługo na moim kanale. To wszystko tym razem, kochani. Dajcie mi znać, co Wam sprawdziło się z tych kosmetyków, jaka jest Wasza opinia na ich temat. Żegnam się z Wami bardzo serdecznie i do zobaczenia już całkiem niedługo. Pa, pa! Mua.
Pa. Pa.